Zapraszam Was na spacer z moim psem. To już są w sumie takie ostatnie ciepłe dni, gdzie mogę założyć taki puch na siebie i wyjść i jest jeszcze mi ciepło. Mój pies oczywiście uwielbia spacery, nieważne jaka jest pogoda. Oczywiście Rocky jak biega, to wleci wszędzie, gdzie się tylko da. Tutaj, jak widzicie, jest sytuacja uwieczniona, że po prostu przeskoczył przez takie ścieki, które były na łące. Natomiast on tymi łapami i tak wleciał do jakiejś wody i później tak po mnie zaczął skakać, że ostatecznie byłam z tego wszystkiego ubrudzona. No wyglądałabym sama wpadła do tego błota. Uratowaliśmy jeszcze po drodze jakiegoś żuczka, przed tym, żeby go samochód nie przejechał. Mój pies po raz pierwszy w życiu chyba zobaczył kozy, bo naprawdę zachwycony nim był. I w sumie zobaczyliśmy jeszcze pod koniec taki przeuroczy zachód słońca. I to tyle, moi drodzy. Fajnie, że jesteście. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Nareszcie zawitała do nas wiosna. Nawet nie macie pojęcia, jak ja długo czekałam, aż wreszcie będę mogła wypowiedzieć ten tekst. Bardzo się cieszę, bo ja uwielbiam ciepłe dni, uwielbiam kwiaty, uwielbiam jakieś takie spacery, rowery, jak i również podróże. W sumie ostatnimi czasy też podróżowałam, ale bardzo szybko, ekstremalnie był to szalony dzień. Byłam w Warszawie na trzech różnych wywiadach. Jejku, ile ja się wtedy nagadałam. <laughs> Ostatnimi czasy też bardzo często chodzę do paczkomatu z paczuszkami, w sumie z moimi książkami. Oczywiście przypominam, że można moje książki zamawiać, a nawet ja późno w nocy z maseczką na twarzy Wam dostarczę, także na spokojnie. Na Pocztę Polską wiadomo, jeżdżę już bez maseczki, żeby sobie nie narobić aż za wielkiego wstydu, żeby ktoś zawału nie dostał. I odebrałam ostatnio przepiękne buty, takie różowe z kokardkami. Nawet nie macie pojęcia, jakie one są piękne. Jestem zakochana w butach. Ostatnimi czasy zauważyłam, że też bardzo często jem i piję na mieście, dużo się spotykam ze znajomymi. Pozdrawiam serdecznie tutaj yy, Pakasowic. W sumie yy, bardzo często jem też nawet w Rybniku, w takiej knajpce na wagę. Ja zauważyłam, że wagę najbardziej lubię jeść, bo mogę sobie wziąć tyle, ile naprawdę chcę i wiem, że to zjem. Wybrałam ostatnio też takie sztuczne kwiaty na grób mojej babci. No i w sumie byłam bardzo późno, bo o pierwszej w nocy, matko, no ja myślałam, że ja tam dosłownie narobię w gadki, bo tak jakoś strasznie było. Pierwszy raz, bo tak bardzo bałam się na cmentarzu być. Mój kotek tutaj ugniata ciasto, w sumie ciasto na pizzę to ktoś inny mi zrobił, ale była bardzo dobra. Pozdrawiam Was serdecznie i przypominajcie mi, żebym częściej robiła vlogi, proszę. No, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj możecie dzień przeżyć właśnie ze mną. Ja już się ubrałam i ogarnęłam. Pokażę Wam moją mini stylizację. Takie jasne jakieś spodnie i do tego taka bluzeczka z bufami, bo ja bardzo lubię bufy. No i, i w sumie, w sumie, w sumie to teraz będę szła po siostrę do przedszkola. Tego Wam nie będę pokazywać, ale idę do przedszkola. W zasadzie to pojadę sobie po tą siostrę autem. Natomiast w ogóle zauważyłam, że na tym aucie jest bardzo dużo takiego żółtego pyłu, co ostatnio w ogóle grasuje po tym Śląsku. A ja w ogóle ze sobą wszędzie biorę ten bidon, moi drodzy. Odkąd ja go sobie kupiłam, to ja więcej wody wypijam, a ja jestem często odwodniona. Jakby to mama powiedziała, tyle pieniędzy, a tak mało rzeczy.
Jeszcze zejdziemy teraz na pocztę, bo mam jakąś paczuszkę do odebrania. Podejrzewam, że to jest w sumie mm, moja książka, która nie dotarła do adresata. Trzeba będzie ją na nowo wysłać. Nie no, ale dochodzimy do momentu, że ja wchodzę na pocztę, ja nawet nie muszę mówić, jak mam na imię i na nazwisko i pani mi daje od razu to, co jest dla mnie. Kupiłam sobie w ogóle kwiaty, ale moi drodzy, ja wam powiem, muszę sobie kupić na mieście jakiś wazon, taki wazon przeźroczysty, normalnie ze szkła, bo po prostu ja zauważyłam, że ja w domu nie mam wazonu. Ja w ogóle zawsze robię tak, że podcinam na skos końcówkę tej łodygi. I wtedy mi się te kwiaty tak dłużej trzymają. Goździki to są tak świetne kwiaty, że one mi się zawsze trzymają nawet i do trzech tygodni. Oczywiście jeśli non-stop wymienia się wodę. Oprócz tych kwiatów to kupiłam sobie jeszcze minutkę. Moi drodzy, to jest moja ukochana herbata, taka zwykła, czarna herbata. Dosłownie żadna inna mi nie pasuje tak bardzo jak minutka. Znowu wracam do auta, a tym razem jadę na miasto do Rybnika, bo ja nie jestem z centrum Rybnika. A później jadę, moi drodzy, na paznokcie. Przedtem jeszcze lecę szybko wysłać paczki do widzów. Nie no, ale jechałam teraz autem i leciała taka w radiu piosenka, która mi się strasznie kojarzy z tą moją babcią, za którą tak bardzo tęsknię. Ja się popłakałam. O, ja się popłakałam. Ale no w godzinach szczytu w centrum mojego miasta, żeby znaleźć miejsce, to to jest cud. Także wydarzył się cud. Przyszłam na paznokcie i spotkałam tutaj takiego kotka małego, ale to jest taki rojber, że on ciągle wszędzie, gdziekolwiek się da, skacze. To jest kot rojber, ale bardzo słodziutki, patrzcie, taki słodziak. Zawitałam dzisiaj do Werki i Werka mi dzisiaj robi kolejny raz w sumie paznokcie. Ja byłam po pierwszym razie zadowolona, długo się trzymały, więc dzisiaj kolejny taki raz. Mam dzisiaj takie super ekstra urocze dziewczęce paznokcie, taki biały i różowy, jeszcze serduszko to mam zrobione. No, zrobiła mi to wszystko Werka. W każdym razie dziękujemy bardzo i buziaczki dla Was. Moi drodzy, żegnamy się z Kitkiem. Dajcie znać w komentarzu, jak ten kotek ma mieć na imię. Może na jakieś fajne imię wpadniecie. My z Werką czekamy na Wasze propozycje. Ale fajnie wygląda teraz, się tak ustawia. Paznokcie już ogarnięte, moi drodzy, teraz znowu jadę do takiej bardzo, bardzo dalekiej rodziny. Podobno mam tam uzyskać zdjęcia moich pra, pra dziadków. Także, moi drodzy, ja już nie mogę się doczekać, bo ostatnimi czasy naprawdę poznawanie mojej rodziny, historii mojej rodziny, tradycji i w ogóle wszystkich przodków, to jest takie ostatnimi czasy coraz lepsze moje hobby, którym coraz częściej się zajmuję.
Jeruna, moi drodzy, Jorzek teraz widziała pierwszy raz w życiu zdjęcie e, swojego prapradziadka i takiej przybranej prapra babci. Jak ja się cieszę, wiecie, że jest taka fest rodzinna, więc mnie poznawanie historii mojej rodzice fest tak ekscytuje. Jorzek jeszcze samek w Golejowie, skąd pochodzi moja rodzina. Jeruna, jaki piękny zachód słońca mi towarzyszy. Dobra, moi drodzy, teraz maseczka. Buzię mam umytą, także spokojnie. Muszę jeszcze w ogóle ogarnąć rzeczy z tym drzewem genealogicznym, bo bardzo dużo rzeczy się dowiedziałam. Jeszcze w ogóle po drodze byłam w McDonaldzie, ja na co dzień McDonalda nie jem, bo zwykle piję tylko tam kawę. Natomiast podejrzewam, że pewnie mnie będzie bolał brzuch. To nie będzie dobre, no ale byłam głodna. Jeszcze w ogóle mam takie fajne urządzonko do masowania sobie skóry głowy. Dużo baby hairków później przez to jest. Ja już się umyłam, teraz lecę szybko nagrywać filmik na YouTube i go zmontować, tak żeby na moje urodziny już był gotowy. W ogóle zapraszam Was przy okazji na mój YouTube. I w sumie później jeszcze sobie coś zjem i na chwileczkę pojadę do chłopaka. Wy się, moi drodzy, trzymajcie. Dzięki za wspólny vlog. Ja na co dzień jestem bardzo radosna, ale teraz moja radość sięga już zenitu, dlatego że przyszła do nas wiosna. Moi drodzy, wiosna nie tylko na dworze, ale i w moim sercu. Wszystkie kwiaty kwitną, nie tylko na łąkach, ale i również w mojej duszy. Po prostu to jest moja ulubiona pora roku. Zabrałam ostatnio Gambola na spacer, ale tak wiało, że wróciliśmy do domu, a następnego dnia wybrałam się na pocztę, aby wysłać do Was moje książeczki. W ogóle dziękuję Wam serdecznie za wszystkie zamówienia. Samą siebie zabrałam na randkę, tak aby sobie coś zjeść i aby przy okazji później kupić sobie jakieś kwiaty, bo ja uważam, że trzeba być swoim najlepszym przyjacielem i trzeba doceniać też swoją obecność i po prostu kochać samego siebie, moi drodzy. Pamiętajcie o tym w tę rozpoczynającą się wiosnę, aby miłość tak praktykować do samego siebie również, nie tylko do innych, ale właśnie żeby na początku zacząć od samego siebie. Jeszcze stricte przed weekendem wielkanocnym wybrałam się z Rokim na spacer, aby poszukać wiosny w lesie. Jak pewnie się orientujecie, mój pies jest taki, że jego jest wszędzie pełno, przy nim nie da się normalnie usiąść, za nim trzeba cały czas ganiać, więc biegająco razem z Rokim Was pozdrawiam. Święta, święta i po świętach ludzie tak mawiają, a ja jestem taka, że wyznaję taką radość ze zmartwychwstania Pańskiego na co dzień, nawet gdy jest okres zwykły w ciągu roku. Chociaż nie powiem, bo święta wielkanocne bardzo szybko mi przeleciały. Dużo czasu spędziłam z rodziną, z najmłodszym rodzeństwem, z przyjaciółmi, czy to właśnie z chłopakiem. Ja jestem bardzo rodzinną kobietą, więc mnie cieszy obecność bliskich osób przy mnie, bo wiem, jak to życie jest ulotne właśnie przez to, jak kiedyś odeszła moja babcia, którą w sumie też odwiedziłam.
Mój pies chyba świętował śmigus dingus, bo biegnąc za sarną sam wpadł do jakiejś kałuży i cały się ubrudził i trzeba było go przy okazji umyć. A dobrze pewnie wiecie, jak mój pies nie lubi się myć, bo kiedyś już wam o tym wspominałam. Późnym wieczorem ostatnio wybrałam się też pobiegać i o godzinie dwudziestej trzeciej zagadało do mnie dwóch ziomeczków, którzy pokazywali mi sztuczki karciane. No ja byłam pod wrażeniem, że oni mnie tak zagadali, że ja nawet nie widziałam, jak oni to robią. Ale szacun dla nich. Po świętach w ogóle zaczęłam robić porządki domowe, ale nie tylko u siebie w domu, ale i u swoich znajomych, których tutaj serdecznie pozdrawiam. Też było bardzo dużo spacerów, bo pogoda dopisywała, jakieś zakupy i nawet ze swoją znajomą wybrałam się na tężnię w Żorach, która podobno była od wielu miesięcy już tam postawiona, a ja dopiero teraz o niej się dowiedziałam. Mam jakiś taki chyba spóźniony zapłon. I kupiłam sobie ostatnio taką różową narzutę, mimo że tak naprawdę jechałam do sklepu po to, żeby kupić różową sukienkę na ślub, na który się wybieram, a skończyło się na narzucie, ale i tak mi się bardzo podoba. Mam tak wspaniałych znajomych wokół siebie, że czasami są takie momenty, że my po prostu nie zastanawiamy się, czy coś jest głupie, czy coś jest warte swojej ceny, aby to zrobić. My po prostu wsiadamy w auto i to robimy. I ostatnio była taka sytuacja właśnie w sobotę, bo o godzinie dwudziestej pierwszej zdecydowaliśmy, że pojedziemy na Czantorię. I ja w ogóle byłam tam w samej sukience i koszuli i martwiłam się, że będzie mi zimno, bo to taki całkowity spontan, a okazuje się, że naprawdę był po prostu tylko taki letni wiaterek i nic więcej. Matko, jakie wspaniałe uczucie po prostu móc leżeć pod gwiazdami na Czantorii i po prostu jedyne co, to dookoła same świerszcze właśnie wydają z siebie odgłosy, a tak to nie ma nic. Chociaż tam na Czantorii jakiś film w ogóle ludzie oglądali, ale ja się tam nie przyglądałam temu, bo ja byłam zajęta tymi pięknymi widokami, migocącymi po prostu lampami z oddali widzonymi w ogóle z tej Czantorii. Matko, jak ja jestem zadowolona z tego wyjazdu. Kurczę, to było coś wspaniałego. Pozdrawiam Was, moi drodzy, serdecznie i jak najwięcej spontanu i radości Wam w życiu życzę. Późny wyjazd do Krakowa na dwie godzinki? No czemu by nie? Wsiadamy w auto i jedziemy. Ja uważam, że Kraków jest przepięknym miastem, nieważne o jakiej porze roku. A wieczorami to już w ogóle to miasto staje się takie bardzo romantyczne. I co najlepsze, środek tygodnia, a to miasto tętniło i tak życiem. Uwielbiam tam wracać. W ogóle zjadłam sobie zupę cebulową. Nie wiem, czy kiedykolwiek jedliście. Wcale nie jest ostra ani śmierdząca, także ja serdecznie polecam. Nawet siostrom udało mi się porzucać liśćmi, bo tyle ich było. No ja jestem bardzo zadowolona. Piłam też dodatkowo przepyszną kawę z Wedla, taką czeko kawę. Jejku, ja naprawdę muszę tam wrócić kolejny raz, bo u mnie w mieście czegoś takiego nie ma. Dzięki za oglądanie i buziaki.
trzydziestego pierwszego października to dla wielu osób bardzo straszny dzień, no bo przecież Halloween, potwory i spółka, czyli coś nie dla mnie. Ja w tym dniu z samego rana wybrałam się do spowiedzi, aby mieć czyste serce. No przecież zbliżała się wtedy uroczystość Wszystkich Świętych. Poza tym po spowiedzi ja jestem bardzo szczęśliwa i taka radosna. E, zastał mnie też deszcz, nie miałam przy sobie parasola, tak jak tutaj ta fajna pani. No niemniej jednak schowałam się w lumpie, w którym znalazłam różowe buty i różowy płaszczyk, czyli idealny komplet na obecną jesień. Później poszłam sobie na herbatę, a następnie wybrałam się na pierogi z mięsem. Matko, jak ja kocham, gdy na pierogach jest taki boczek i taka cebulka zasmażona. Coś, co kocham, a moje podniebienia przy tym się rozpływa. Po godzinie piętnastej wybrałam się razem ze swoim znajomym do Wrocławia. Towarzyszył nam po drodze przepiękny zachód słońca. Ja zawsze mówię, że Pan Bóg dzięki zachodom słońca błogosławi danemu dniu. W tym Wrocławiu odwiedziliśmy cmentarz Osobowicki. Jest tam taki pomnik upamiętniający ofiary terroru komunistycznego. Mogłam się tam pomodlić i zapalić przy okazji znicza. Jest to taki moment jednak zadumy i powspominania historii naszych przodków. A później, gdy wracaliśmy, to wstąpiliśmy do McDonalda i to w sumie tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego!